Dzień dobry, dzień dobry. Witam ponownie na moim kanale. Gwoli ścisłości się przedstawię. Ja jestem pan Paweł, a dzisiejszy vlog będzie troszkę inny za sprawą tego, że jest ze mną Tomasz, zwany inaczej Ropą, czyli nikt inny, tylko gość od najlżejszego dirtowego roweru na świecie. Prawdopodobnie, bo pewności nie mam, ale prawdopodobnie tak jest. Co Tomasz, w końcu się udało, kurde, zebrać, dopasować czasowo. W końcu nagramy Bikecheck. Ale co, klasycznie stoimy, gadamy czy coś?
Polatamy.
Polatamy, czyli będzie latane.
Polatamy.
No i to mi się podoba. To co Tomasz, od ogółu do szczegółu, jaką masz ramę?
Tytanowy Commercial Absolute. Stara, ale jara.
Tak? Ile pieniążków kosztuje?
No, wyjściowo okolice 10 tysięcy złotych.
10 tysięcy złotych. Gdzie da się ją kupić?
Już nigdzie.
Już nigdzie. No to pierwsze pytanie mamy z głowy i jeździmy. No to co? Pytanie drugie. Amortyzator.
RockShox Reba, 80 mm skoku, sztywna oś 15.
Coś było młodzone?
Tak, oś Tuna z nawierconą śrubą, do tego wywalony tłumik motion control, rozwiercone pokrętło od skoku i przetoczony korek od powietrza.
Jaka waga?
1,450 w tej okolicy.
A przed modyfikacjami?
No, około 1580, coś w tym stylu.
Dobra, no to lecimy z kolejną sztuczką. I cyk, pendulum z pierwszej próby mamy.
Pięknie.
To co, znowu jakieś szpeja, co teraz?
Koła.
Czyli od opon.
Schwalbe Billy Bonkers, nówki sztuki. W środku mamy do tego dętki Tubolito, wersja najlżejsza.
Ale jeszcze wróćmy do opon. Wcześniej były jakieś inne opony.
Z przodu miałem KHE Dirta, z tyłu były Schwalbe Movejo 185. Stare, co chwilę je przebijałem, więc czas na nowe.
Więc teraz troszkę ciężej, ale bezpiecznie.
Ale tak jest bezpiecznie, bieżnik jest bardziej dirtowy, także już nie lata jak dziki.
No właśnie, tutaj trzeba zaznaczyć, że to jest rower użytkowy, a nie tylko rower pokazowy.
Tak jest, dokładnie tak.
Dobra, lecimy dalej. Obręcze.
Obręcze mamy Deviant Alienation, Do tego mamy tytanowe szprychy, przód, tył.
Ile waży taka obręcz?
Obręcz komplet waży 768 gram, więc bardzo ładnie.
No, dla porównania taka średniej klasy dirtowa obręcz 2.4 waży około 500-600 gramów. No, 550 gramów powiedzmy to jest taka średnia, więc widzicie, tutaj Tomasz zbił 200 gram na jednej obręczy.
Dokładnie tak.
Jaki koszt i gdzie można kupić?
Kupić nie można też już nigdzie. Jest bardzo ciężko. Większość piast teraz jest produkowanych jak z obręczami na 32 szprychy. Tutaj jest fajnie, bo są 36, więc sztywność jest zachowana. Nie trzeba tego co chwilę centrować. I ogólnie jak coś, no to tylko i wyłącznie Ameryka.
Dobra, piasty. Tutaj trochę więcej mówienia, bo są modyfikacje z tego co widzę.
Piasty. Tak jest. Przednia piasta jest Dartmoora B15, bez mocowania tarczy. Nawiercony korpus. Do tego mamy ceramiczne łożyska. Wywalone konusy aluminiowe zastąpione karbonowymi, homemade. Do tego mamy jeszcze w środku tulejeczka też karbonowa zastąpiona aluminiową.
Dobra, piasta tył.
Tylna piasta jest też rozwiercony korpus. Do tego mamy przetoczoną i nawierconą oś. Tak samo jak z przodu mamy konusy karbonowe zamiast aluminiowych. Tytanowe śruby nawiercone od Armor Bikes, do tego też aluminiowa oczywiście podkładeczka i rozszlifowany driver, żeby wchodził na niego węższy łańcuch MTB.
No i pięknie. Orientujesz się, ile zbiłeś na modyfikacjach wagi na piastach?
Na piastach no w sumie przód, tył to będzie około 200 gram.
Dobra, kolejny triczek.
Jedziemy.
Cyk. Bucikami poklikane, no to może pora powiedzieć o hamulcach.
Prawy, lewy.
Tak? Czyli co tam jest z hamulcami w tym rowerze?
Buty Shimano, a mocowanie tarczy ucięte. Waga.
No i tyle na temat hamulców.
Aj, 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 aj.
Ajajaj, korbki się obróciły.
Między nogi.
O, to może jeśli mowa o korbach, to powiemy, co za korby masz.
Pewnie. Korby Shimano XTR. Ucięte mocowanie dużej zębatki. Mała zębatka 26 zębów nawiercana. Aluminiowe kominy, tytanowe śruby. Pedały, magnezowy korpus. Dorobiona customowo tytanowa oś, tytanowa nakrętka i aluminiowe piny.
No i wszystko wiemy. Tail whip do poprawki.
Jeszcze raz.
Tam jeszcze nam brakuje kokpit chyba, nie?
Kokpit.
No to po kolei gripy, co to za gripy?
Lizard skiny piankowe, nie kręcą się, tylko że wystarczają na sezon maksymalnie półtorej. Koreczki Barendy NS-a, kierownica karbonowa Reversa, do tego mostek on-off z Mondrakera na tytanowych śrubach. Przewiercony top cap, aluminiowa szyszka, no i powycinane stery, aluminiowe łożyska Cane Creeka, wiercone podkładeczki.
Dobra, barspinów nie robisz. Kiedyś robiłeś przecież barspiny.
No, ale to było dawno nieprawda.
No dobra, no to do barspinów cię zmuszać nie będziemy, dawaj trójeczkę.
Dobra.
Cyk. Trójeczkę mamy i co? To wszystko?
Wszystko było, to teraz nic.
Cyk. Łapałeś siodełko, powiedzmy o siodełku. Pokaż, pokaż, ile tam masz miejsca.
Idę. Miejsca nie ma prawie nic. Ale złapane jest. Siodełka to Tioda Spiker, plastik z karbonową rurką, zintegrowane.
Rozumiem, że ty obijałeś.
Tak, obite po krakowsku. I do tego jest jeszcze zacisk sztycy, przecięty z tytanową śrubką.
Cyk, tam go widzicie pod spodem. I pyk. No to co nam jeszcze zostało do zrobienia?
Ważenie
Waga ustawiona.
0, 0, 0.
Wieszamy rower. I mamy 6, 8, 1. Naklejeczka M-Bike'u. Spójrzcie, jest cały rower. Taki set, jaki był jeżdżony. Warto o tym powiedzieć, dlatego że czy to jest najmniejsza waga, jaką osiągnąłeś w tym rowerze?
I jeszcze na oponkach starych było 150 gram lżej. Była też karbonowa góra od Amore, ale ona wytrzymała bardzo krótko. Także teraz jest set do jazdy, żeby się nic nie psuło, nic z tym nie robić, latać, jeździć.
No, dokładnie, dokładnie. Tak jak mówiłem, jest to rower użytkowy, rower do jazdy, nie tylko do ważenia. Wagę przypomnijmy, 6, 8, 1. Jeśli znacie kogoś, kto ma rower dirtowy, streetowy, parkowy, użytkowy, rower typu MTB z amortyzatorem, niekoniecznie z hamulcem i jest lżejszy, koniecznie dajcie znać w komentarzu. To jest raz, a dwa to salto. Podobno kiedyś w gąbki było grane salto. Co z nim na twardo?
Kiedyś było, jeszcze nie było, ale 3000 łapek w górę pod filmem i poproszę Pawła, żeby mnie nauczył i pykniemy.
No, nie muszę Tomka uczyć, Tomek w gąbki umiał, kwestia odświeżenia, tego się nie zapomina, ale no to jeszcze nie na tym rowerze było, więc trzeba rower zaprogramować. No jako że to mój kanał, mój vlog, pomyślałem, że mogę pyknąć salto na 7-kilowym rowerze. Dobra, chwilę przerwy mamy.
Za sobą. Teraz pora się zmienić z operatora na rowerzystę chwilowo. Nie mam ochraniaczy dzisiaj na nogach, no bo w końcu byłem dzisiaj panem operatorem. Dobrze kask wziąłem, bo tak coś kurde czułem, ale jakie to jest w ogóle lekkie, spójrzcie, też jednego palca, no. No niesamowite, podnieście sobie swój rower jednym palcem, może podniesiecie, ale dobra, no jest mega lekkie, mega zwrotne, ale ja nie o tym. Zawracam, idę do góry, wracam tutaj saltem i tyle. Cyk! Kurde, no idealnie, idealnie, ale fajnie, fajnie ma się wpływ na ten rower, jest taki leciutki, delikatnie wyszedłem, lekko pociągnąłem, naprawdę polecam wszystkim. No i salto mamy, fajnie, ja się cieszę. Tomasz też się będzie cieszył, jak wbijecie 3000 łapek w górę i go zmotywuje się do jego salta. Ja się będę cieszył, jak zostaniecie na tym kanale na dłużej, zostawiając subskrypcję. I na dzisiaj to koniec.
Klasa, no bardzo ładne zakończenie.